Jak wymienić baterię w pilocie do Forda. Więc tutaj mamy z obydwu stron takie zatrzaski. Trzeba to wcisnąć. I tu podejdzie nam już troszeczkę do góry, jak widać. I trzeba to wycisnąć. Chociaż nawet nie wiem, czy jest sens to wyciskać, no ale skoro tak ktoś... To jest zapasowy kluczyk do maski. I teraz yy, yy, tutaj z tej strony. Tam jest taki uchwyt. Więc ja tutaj użyję mm, śrubokręta płaskiego, najmniejszego do tego. No tutaj ja akurat wybrałem sobie taki śrubokręcik. No i tutaj, no, a może tak będzie to. Trzeba śrubokręcikiem tam tą zapadkę. O. I tutaj widzicie, że nam się odchyliło. I powoli teraz trzeba tutaj od góry powolutku wyciągać albo energicznym ruchem pociągnąć. Ale ja sobie wolę tutaj śrubokręcikiem powoli odhaczać. No jak widzicie, powoli tutaj już się odhacza nam ten pilocik i teraz trzeba by go tutaj otworzyć. No i mamy już właśnie otwarty klucz do Forda. I też potrzebny nam będzie śrubokręcik, aby wyciągnąć tą baterię. Tutaj bateria idzie C R, C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Co prawda już ją wymieniłem dzisiaj, ale nie wiem dlaczego komputer mi pokazuje, że ona jest ciągle rozładowana. Ona jest nowa, no ale cóż poradzimy. Spróbujemy więc kolejną. Tutaj może nie wiem, czy to są nieoryginalne i mają za mało mocy. Oryginalna była z Duracella, prawdopodobnie tak, no z Duracella. No zobaczymy zaraz, jak włożymy ją i, i czy coś się pojawi. Tak czy tak, no to wiecie, jak już wymieniać e, baterię w kluczyku. No i zaraz Wam pokażę, jak się go składa, prawda? I oczywiście tutaj e, plusem, czyli tą stroną z napisami do dołu. Po włożeniu bateria, no, wygląda tak. I teraz efekt odwrotny do tego, który był, tak?
Zapadki wskoczyły. Wszystko. Hmm, kluczyk zapasowy, tak. I to wszystko. Bateria wymieniona.